Hej, cześć, siemanko, z tej strony Beta, witam was w nowym odcinku z Nova Drift. Szczerze, myślałem zagrać na konstrukcję tak poza odcinkiem. Wydaje mi się to mega dobry pomysł, dawno nie graliśmy. A jak patrzyłem ostatnie odcinki, to mamy kilka nowych modyfikatorów odblokowanych, a z nich nie korzystaliśmy. Kurde, nie chciałem tego brać, nie. Tego raczej nie. Inżynier ma więcej sensu, bo tu mam tylko jedną konstrukcję. No. Ale jeden poziom poszedł papa. Nie. Smutno mi. Nie chciałem tego. Jeśli tej osłony. Ale może okaże się, że jest mega dobry. Choć wątpię. Czemu to się odświeża? Miny bierze. Chętnie. Nawet nie myślę. Chętnie daj to. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Poziom. Hmm. I teraz co lecimy? Sprzymierzeniec, drony. Może drony. Może będą jakieś ciekawe nowe. No, ten przyjemniejszy bosik. W sumie mamy miny. A, to mega postawiliśmy miny, powiem wam. Ała, ała. Mega zabolało. Hmm. Hmm. Tak średnio bym powiedział ten modyfikator. Raczej bym wolał typowo miny, ale to na pewno bierzemy. Bo tam jest ten na, z dołu upgrade, który bardzo chcemy właśnie. O, robaczek kolejny. Więcej expa. Dobra, mamy szczęście, że nie oberwaliśmy. Ej. Dobra, ulepszmy się, jak dostaniemy jeszcze jeden level. Dawaj, dawaj, dawaj. A mamy poziom, to tylko rozwalmy jeszcze. I lecimy. Ja jeszcze priorytet, czy chcemy to na razie? Raczej nie. Hmm.
To może być spoko, szczerze. To w sumie nie ma różnicy, które weźmiemy. Dobra, weźmy to najpierw. Najwyższy priorytet. Nie, pole minowe. Żeby te miny w ogóle używać przyjemniej. Bo teraz wszystkie naraz rzucamy, nie musimy klikać. Ej. Tutaj w sumie bardziej by się przydał ten drugi. Ale no cóż. Hmm. To raczej nam jakby było średnie, więc tego raczej nie będę chciał. No kurde. Dobra, dawaj. A, jeszcze nie, nie mogę trafić, brawo ja. Serio tak mało brakuje? Ziu. A, jeszcze nie trafiłem wszystkimi minami, brawo ja. Klap, klap. Drony obronne. Bierzemy, żeby nas broniły. Su... Hu, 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 hu. Mnie tak. Weźmy. Ryzykujmy, nie ma co. Ta gra ma być zabawą, a nie... A nie jakimś typowym... Ehe, czyli to też musimy wziąć. A nie będą jakimś typowym tym, jak coś tam? E, grindem. Nie, nie grindem. Tryhardem? Kurde, ciężko mi stwierdzić. <laughs> Ajej. A jakiś regen by nam się przydał mega. Ej. No i chyba teraz czekamy i zaraz po prostu odlecimy w tą stronę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. To chyba sobie raczej odleciało. Uch. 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 Eee, to było mega przyjemne raczej, to bym wolał. No. Chyba że to bierzemy najpierw. Tam tak jakoś bardziej do mnie przemawia. Ale możemy dostać? My tego nie braliśmy? Czemu ja myślałem, że to braliśmy? Hmm. Szminę. Zastępcę skończyli się do obrażeń. Hmm.
To chyba było tam coś pod wybuchy, ale teraz to dostanie jeszcze. Dobra, weźmy to. O kurde. O, o. Dawaj tu i wziął. Mega. Dobra, ale musimy minę ulepszyć albo coś. Poczekaj, czy to działa na to, że teraz yy, wtedy... Czy jak, jak to się nazywało? Sprzymierzeniec, o. Czy to znaczy, że sprzymierzeniec będzie nimi strzelać? Możliwe w sumie. Dobra, na pewno to bierzemy. Nie, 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 nie. A miny to będzie zły. Zła rzecz. No to weźmy to, może wtedy raz szybciej dostaniemy. Zią. Oj. Oj, oj, oj. Wał obronny. No to jest mega spoko. Dobra, to weźmy. U, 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 au, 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 au. Eee, zostają rozmieszczone z dużą prędkością w twoim kierunku, kiedy strzelasz, roz, rozmieszasz minę. Kurde, nie chciałem, chciałem to przeczytać. Hmm. Tego nie chciałem raczej. Tak średnio brzmi. Się brzmi, tak średnio mi się wydaje, że działa. Dobra, jeszcze tutaj. Dawaj. Mega szybko to poszło. Uch. Ja myślałem, że... A dobra, bo ja tego nie wziąłem. U. Hmm. siedem procent. <laughs> To mega dużo nam zwiększy. A to na pewno bierze... Nie, tego na pewno nie bierzemy. <laughs> Szybko zmienił zdanie, co nie? Hmm. To było spoko mega moim zdaniem. Wtedy byśmy nie obron... o drony się nie musieli martwić. Aha, znowu? Niemiło. No ale kurde. <laughs> Zostajemy w tym rogu, to powinno sobie przejść obok. Dobra. Zią. Aha. Dobra. Poziom. Teraz chcemy tam to dostać. Mm, nie to.
Nie mogę dostać to drugie? Hmm. To na pewno weźmiemy, ale... Dajcie mi chwilkę, tylko otworzę kotu drzwi. Zaraz wracam. No dobra, już jestem. Otworzyłem kotu drzwi, można grać dalej. Fiu. A te miny mega e, ciekawe są. Ciekawe, jakby to działało z innymi broniami na przykład. Bo z tymi mieczami mega wydają mi się. Uhuhu. Dobra, to, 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 to bierzemy od razu, nawet nie myślę. Uhuhu. Zium, zium. Ała. Dobra, poziom od razu. Mogę to jakoś anulować, żeby tego w ogóle nie dostawać? Hmm. Ach, nie mam roli. Kurde, szkoda. Hmm, wieżyczkę bierzemy może? No chyba, że teleport. Wieżyczkę weźmy. Nie bądźmy już tacy. Oj, oj, oj. Halo? Ej, level upik. Skraca odnowienie osłony to na pewno bierzemy od razu. Nawet się jeszcze z tym nie zastanawiam. Tylko po prostu będę brać mm, X P od tej. Zią. Zią. Nie, czegoś mi brakuje w tym buildzie. Regenu jakiegoś mocnego. Dobra, weźmy szybko tu. Najwyższy priorytet. Hmm. Szczerze, tak średnio bym powiedział. Przerwanie nawałnicy, kiedy twoja osłona zostanie zniszczona. To było ciekawe, ale może najwyższy priorytet? Weźmy. W sumie? Jeżeli to gdzie jak myślę. Dobra, unik. O kurde. Było mega blisko. Poziom. Mierzenie jest raczej na razie nie chcemy. Kurde, ja bym chciał coś dla nas. Mamy samo zniszczenie, co nie? Mhm. Czyli raczej to bym wziął. Dobra, zią, zią. Mega.
Zium. Nie, mega dziwny <laughs> build. O kurde. Ej, e, levelik. Serio? Dobra, regena bierzemy, nie ma co. Ej. Ale może więcej tego. E, dobra. Ja się więcej chodzi mi tych min. Unik. Ej. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, to się dużo defa ma, czy coś, nie wiem, mało mu zadajemy. My chyba mega, mega wolimy, gdy przeciwnik ma. Znaczy przeciwników jest dużo, ale mają mało H P. <laughs> Bo wtedy ciekawa reakcja może zajść. Dobra. Hmm. Tego na pewno nie chcemy, tego nie chcę, fuj, B. Iść to sobie. Sprzymierzeńca raczej na razie nie chcemy. Kurde, przetestowałbym, ale się boję. Hmm. Drony, dawaj. Ale szczerze, dziwnie mega się po prostu steruje tym i tak. Bo tu masz drony, które gdzie indziej się patrzą. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że drony się patrzą tam, gdzie ja się patrzę. No i no. Dobra. Jeszcze trochę. Mamy levelik. Podkręcenie. Raczej to bierzemy od razu. Nawet nie myślę już. Aha. Um. Halo? Czemu tak mało H P mamy? Halo, ja nie chcę tam. Dobra, daję traf. Dobra, nice. Co, co mnie wal... To jest ten problem, że ja nawet nie wiem, co mnie trafiło. Mam po prostu mindfuck aktualnie.
Bierzemy to szybkość regeneracji, raczej tak. Już będę to brać typowo pod regen. Zwłaszcza, że mamy mega spoko build, moim zdaniem aktualnie. Dobra, daj. Uhuhuhuhu. Zium. Ale exp levela już nie ma. Nie, przyjemnie. Hmm, bierzemy to. W naszym wieku to zaawansowana <laughs> konstrukcja. Uhuhuhu, nie, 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 ja nie, nie, nie chcę. Ja nie wiedział. Mega zabolało. Zium. Hmm, X P, tutaj. Gdzie ma, mamy poziom? Od razu nawet nie myślę, biorę to po prostu. Nie, to czuję, że my coś wolno się obracamy. pięć. Hmm. Mega damage. Że ciekawe, jaki my ogólnie damage zadajemy. Uuu, kurde. Ej. Mogę was rozwalić, czy nie? Mm, dawaj, dawaj, dawaj. Ej. Dobra, mam poziom. Eteryczna osłona. Mm. Chyba to był dobry pomysł, mi się daje. A praktycznie ciągle strzelamy. A dobra, weźmy to. Dobra, O D. Ale my wolni jesteśmy. Teraz to dopiero widzę. I to nie tak, że po prostu wolni. Mega wolni. Ej. Au, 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 au. Dobra, od pleców. Mega damage. Fragment eterycznej osłony dla nas. Raz. Chętnie. Szczerze, dla nas aktualnie to chętnie biorę. Hmm. Tego raczej bym nie chciał, szczerze. No ale chyba będziemy musieli wziąć. Hmm. Dobra, weźmy. Nie będę tak aż tak... Dobra, a to na pewno bierzemy, bo to unikalne zwiększa podkręcenie.
To... To bym wziął... Wybuchy. Dawaj. Dobra, szczerze, moim zdaniem na tym poziomie już się opłacało. Mamy trzydziesty szósty poziom. O kurde. Ej, Harry, ja, ja myślałem, że to inaczej się rozdzieli. To będzie całkowicie porównanie. Aż tak. Ile my kurde exo potrzebujemy aktualnie? Na poziom. Dawaj. Uuu, uhu, mamy poziom. Bierzemy to. Hmm. Jak się raczej to bym wziął. Dobra. Tutaj sobie trochę pounikamy. To zaraz zdycha. Ale się wystraszyłem. Ja że myślałem, że to będzie po nas. Uhuhu. Dobra, to. O tutaj. Mm, <laughs> Nie wiem, dziwnie. Dziwnie się gra. Nie wiem, co się jeszcze dzieje. Kiedy otrzymujemy obrażenia, z których możemy z z zginąć, z których nie wiem. A, ha, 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 dobra. Szczerze myślałem, że tam na dole nas już trafi. Zemsta. Hmm. Weźmy to. To już ma sens na takim poziomie gry. Tutaj praktycznie ciągle chyba mamy takie obrażenia. <laughs> Okej. Nie, my praktycznie ciągle zużywamy to. Uhuhu, Serafin. Ej. Ale raczej powinniśmy go szybko rozwalić. I po nim. Nie wiem, chyba najmocniejszy build jak na razie. Mi się wydaje. Uhuhu. Dobra, ten na dole. Kurde, ten nie oberwie. Było blisko, żeby tak fajnie walnąć. Bierzemy to. Hmm. Znaczy nie chcę zmniejszać maksymalnej, jak już mamy taką małą. Dobra. Skapiliście, że my, że my w ogóle nie mamy osłony? Tak dosłownie.
Dobra. Jeszcze trochę i będzie czterdziesty poziom. Uhuhu. Poczekaj, czy to możliwe, że ten run będzie na nowy rekord nasz? Jeżeli chodzi o ilość punktów? Które... Najgorzej, gdyby to w nas leciało. Uj, oj, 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 oj. Nie, my to rozwaliliśmy tak szybko, czy co? Nie, mega dziwnie to się stało. Hm. Każdy drugi twój po... dziesięć? <laughs> O kurde. Um. Chcę więcej wieżyczek? Dawaj, jeszcze niszczymy. Dobra, mam kolejny... Nawet się nie <laughs> zastanawiam, szczerze. Pociski wieżyczek kolidują z pociskami wrogów. O kurde, poczekaj, nie, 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 nie. Halo, ja chcę H P moje. Jak my strzelamy, to szybciej się regenerujemy. Czyli to chyba nam nie zada obrażenia, co nie? Dobra. Run, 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 run. O kurde, panie, ja nie chcę. Ojej, ojej, ojej. Ała. Nie wiem, co mam mówić. Nie wiem, co się dzieje na ekranie, szczerze. Bo tak dosłownie nie wiem, co się w ogóle dzieje. Ej. Możemy to szybko rozwalić? Halo? Halo? Gra? Ała, moje oczy. O, expik. Hmm. On tak my rozlosowań nie mamy. Zaryzykowałbym, ale nie chcę tego psuć, tego podejścia. To może być przegrana albo wygrana. Hmm. Dobra, weźmy to po prostu. Nie myślę nawet. Dobra. Zią.
No i teraz czekamy, co nie? No i mamy nowy rekord po prostu. Mega poszło. Tu, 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 tu. Ale może jakiś... Nie, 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 nie. Ona może dużo zadaje. No to chyba już wiem, czemu ogólnie nie mamy tych min praktycznie w ogóle. Dobra, dawaj, dawaj. O. Ziu. Pyk, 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 pyk. Co tu się dzieje, panie? O, jeszcze więcej. No dajcie X P K. Zaraz czterdziesty trzeci poziom. Tu, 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 tu. Mamy poziom. Nawet nie wiem, w co powinniśmy lecieć szczerze już. Myślicie, że działa to na tym, że się namierzanie? Że nie wiem, czy to w ogóle miałoby sens. Nie, bo to te miecze są... Hmm, weźmy to. Nawet szczerze nie wiem, co mam myśleć. Dajcie expa. Ile X P K? Pół miliona punktów, wow. To ja się boję, ile jak będzie trudny ten kolejny. No bez jakiegoś fajnego buildu nawet sensu nie ma. A, dawaj, dawaj, dawaj. Myślałem, że nas to też zabije. A na, szczę- na szczęście to się nie stało. Tego nie chcemy, bo to nas rozwali, taka prawda mi się wydaje. Chyba to weź... Nie, to... To... Weźmy to po prostu. Też tak myślę. Dobra. Jeszcze coś? Gram na tym... Będzie... Będzie i... Tego na pewno nie będzie, co nie?
Dawaj jeszcze trochę. Kurde. Właśnie skończyliśmy. I mamy nowy rekord, co nie? Odblokowano nową broń strzałka. Wystrzeliwujesz żrący pocisk, który wbija się w celu i zadaje obrażenia na rozłożonych w czasie. Mega. Tryb, kolejny, jej. Wybór siedem dodatkowych sprzętów. A, poczekaj, bo to jest T, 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 T. Co mieliśmy do wyboru, że mieliśmy pięć aktualnie. Teraz mamy siedem. Nice. Szkic. Hmm. Okej. Dodatkowe rozlosowanie. Nowy. Dwa razy tyle. Wow. Więc mamy kolejny poziom. Tego raczej nie będziemy grać. To ma w ogóle... To na pewno, ale... Mm, tego raczej nie będziemy grać, tylko to na pewno odpalimy w następnym odcinku. A teraz dziękuję za oglądanie. Mega dobry build. I bye.